Witajcie kochani, tu Meri
I Mario. No i dzisiaj przed nami Mega Linie. Jest to propozycja od Widzki Iwony S, która proponowała nam numer trzeci i dziewiąty.
Iwony Z.
Iwony Z, tak?
A to mówiłeś S?
Iwony Z.
A mówiłeś?
Tak.
Myślę, że S. <laughs> Dobra. Od Iwonki oczywiście.
Tak.
I oczywiście dla Iwonki za propozycję z megaliniami, serduszko ogromne, kochana, dla Ciebie.
A przy okazji jeszcze Ewa S też chciała zobaczyć megalinię z numerem trzecim, także tutaj okazje są dwie.
Tak. <laughs>
Ale trzymajcie tutaj, kochani, kciuki.
Zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie. Jak nic nie wpadnie, to tak nic nie, nie będzie to przeszkadzało. Także dla... Jaka to była druga pani?
Jedna to była pani Iwona, druga Ewa.
Aha, i dla pani Ewy oczywiście również za propozycję. Zdrapeczka jest z numerem trzecim. Również wielkie serduszka. Bardzo Wam, panie, dziękujemy. No i co, odrapiemy, zobaczymy, czy coś tutaj wpadnie. Kto zaczyna?
Możesz zacząć.
A ja pierwsza idę na ogień.
Tak, masz tą trójeczkę, to
Tak, jeszcze pokażę, że mam trójeczkę. Proszę bardzo, tu to widać.
widać, widać.
Widać. Dobra, no to ja będę zaczynała, będę przesuwać, żeby było wszystko widać. Także patrzymy. Może popróbuję dwa naraz, bo kurczę, czy mi się to uda, czy będę tutaj, wiesz, winogronka szukamy i dzwonka. Winogronka i dzwonek, winogronko i dzwonek. Tu są winogronka. Dzwoneczka tu nie widzę. Winogronko, tu mamy dzwoneczek. Winogronko i dzwonek tu brak. Tutaj winogronka nie ma, dzwonka nie ma. Tu również, tu mamy winogronka. I to tyle.
Byle nie za szeroko.
Jeszcze coś? No?
Nie, nie, nie.
Aha.
Tylko byle nie za szeroko, bo tu pewnie kontrolne po prawej są.
Dobra, to ja po jednej chyba lepiej, spokojnie.
Nie, może być tak, ale tylko nie szeroko.
Tak? Dobra, rower i flaming. Rowerek i flaming. Rowerek i flaming. Flaming jest tutaj. Mamy jeszcze go tutaj. Rowerka nie widzę, flaminga tu też nie widzę. Tu mamy flaming, czy chyba rowerka w ogóle nie mamy. I tu jeszcze flaming.
No ale flamingów było kilka.
No.
Też fajnie.
Kolejne dwa. To jest sakwa i tęcza. Tu i zaczynamy tutaj sakwę. Tu mamy tęczę. Sakwa. Mhm. Tu mamy razy dwa.
Tu mamy sakiewkę. Tutaj nie. Tu nie.
No i chyba...
I tu nie ma. Dobra. Kolejne. Ananas i cytrynka. O, dwa owocki. Mamy ananasik, cytrynkę. Jeszcze jedno, o tu jeszcze jedna jest cytrynka, okej. Ananas i cytrynka. Tu jest cytrynka.
Znaczy bardziej ananas, ale pasuje.
Co ja mówię? Ananas i cytryna. Tak to jest, jak ja robię po dwie. Tu mamy cytrynę, tu jest teraz cytryna.
Ale dobre są bardzo.
Jeszcze jedną mamy tutaj w tym ładnym kolorku. Teraz mamy tutaj cytrynkę. Tu nie mamy, tu mamy cytrynkę. A ananasika już więcej nie widzę. Następne dwa. Monetka i kokos. Monetka i kokos.
Czy były takowe?
Tu nie ma, nie ma. Monetka i kokos. Monetka z kokosem. Matko, woda tutaj mi się, butelka zrobiła buch. <laughs> No, chyba nie mamy nic.
No nie.
Kurczę. Przebieg pusty. Teraz pierścionek i kości. O, kości pasują z pierścionkiem. <laughs> Dobra. Pierścionek i kości. Pierścionek tu mamy. Pierścionek, kość. Pierścionek i kość.
No, czy będą jakieś jeszcze?
Co? Tak słabo.
No i chyba nie będzie więcej.
Ups, ale malutko. To ta trójka coś tutaj będzie chyba niefajna. Teraz mamy gwiazdę i popcorn. Gwiazdę i popcorn. Mamy tu gwiazdeczkę. Popcorn. Gwiazdę. Dobra, tutaj szukamy gwiazdeczka i popcorn. Teraz tutaj nie mamy nic. Teraz mamy popcornik. Jeden, nie?
Tak.
Następne dwie. Diament i wiśnie. Jest tu diamencik. Tu jest diamencik. W jednej, nie? Aż dwa.
Mhm.
Diament i wiśnie. Diament i wiśnie. Hmm.
Tu, w zielonej.
Gdzie? Aha, i ja tutaj w tył jeszcze patrzę. To mamy diamencik, tak jest. To mamy razy dwa. Proszę bardzo. Tutaj wisienki jedne.
I pod nimi diament.
I pod nimi diament. Tak obserwowałam jeszcze. A tutaj wisienek nie widać i diamentka też nie mam. Następne dwie to są to jest naszyjnik i foto. Naszyjnik i foto.
Były.
Naszyjnik jest, foto jest. Tak, naszyjnik, foto. No to dajcie lot i będzie zwrocik. Naszyjnik i foto. Foto są raz, razy dwa tutaj ładnie. Tu mamy foto.
Jeszcze jedno.
Jeszcze na dole, tak, on się tak fajnie odznacza.
Mhm.
O, tu aż dwa naszyjniki. A nie miałam diamenta?
Miałaś.
O właśnie, nic nie mówisz. O właśnie, tu jest, widzisz?
No.
I przegapiłabym.
I foto jeszcze też było.
I jeszcze foto, tak. I jedziemy, tutaj mamy foto. I coś jeszcze nie. Nie?
No nie, nie zapowiada się na razie.
Nie. Nie, nie ma. No właśnie. Szminka i motyl. O, tutaj są motylki dwa. Jeden motylek, drugi.
No, czy więcej?
Ale szminki chyba były. O właśnie, tu mamy szminkę.
Tak, była jakaś.
Motylka tu nie ma ani szminki. No i tu jeszcze mamy szminkę. Jedną. Czy nic tam nie zgubiłam? Jakby coś to patrz.
Na razie chyba nie.
Teraz zegar i podkowa. Zegar. Zegar i podkowa. Zegar i podkowa. Tu mamy zegar. A podkowy raczej nie widziałam. Zegar i zegar. No nie ma podkowy.
Tak, podkowy nie było faktycznie.
No jedynie ta trójeczka. Autko i piłeczka. Autko i piłeczka. Piłeczka jest tutaj.
Piłeczki to były, ale... A czy autko, to nie wiem.
Jest tutaj. Mi się nie kojarzy na razie.
Piłeczki to jeszcze są, ale...
Tu mamy jeszcze piłeczkę. Autka nie ma, ale tu jeszcze jest piłka i tu.
Połączę ich. <laughs> Przedostatnie dwa to jest liść i korona. Liść i korona. Liść i korona.
Liść to gdzieś był.
Liść był, ale korona nie wiem. To nie, to nie jest liść.
Trochę wyżej.
Tu jest, ale tak się schował, zobacz.
Mhm.
Nie chciał być zdrapany. Tu mamy liść. I tutaj nie ma. No i co? Ostatnie dwa, kochani. Łódź i żółwik.
Oba były, ale czyli nie utworzą.
Chyba nie. Tak, co to było? Aha, łódź i żółwik, dobra. Łódź i żółwik.
No łódź to ci się tu schowała.
O, znowu jak schowany, no, tak wydrapałam śmiesznie, nie? Łódź i żółwik. O kurczę, no nie ma.
No nie ma, to cały, cały ratunek może być w bonusie.
Tak, lustro za dwie dychy.
No nie.
<laughs> Ale powiem wam, już niedawno to było też, że drapałam trójeczkę. Też była pusta. B G H pustaczek.
No to może ta dziewiątka chociaż cośkolwiek tutaj się spisze lepiej.
No mam nadzieję.
Trzymajcie kciuki, a ja się biorę za tą drapkę. I mamy tak, podkowę oraz łódź. Podkowa i łódź. Gdzie wy tu jesteście? Podkowa z łodzią. Hmm, jak na razie nie widać. O, łódka dopiero tutaj.
No.
Podkowa też się znalazła. Podkowa z łodzią. Hmm. No więcej nie ma, niestety. Następnie mamy lody i kłódkę. Lody i kłódkę. Gdzie wy są? Lody z kłódką. Lody i kłódeczkę.
No jest tu.
No kłódka tak. Lody i kłódkę. Jest tu gdzieś jeszcze?
Mm, to nie widzę. Tu.
No właśnie tak też nie bardzo.
Ojej.
Oj, początek taki nie za fajny.
<laughs> No, ojejku.
No dobra, może później. Naszyjnik i sakwa. Naszyjnik, dobra. Sakwa jest. Naszyjnik i sakwa. I znowu przejeżdżamy, przejeżdżamy. A tu dopiero sakwa.
No tutaj masz w tej fajnie.
Tutaj mamy naszyjnik, mamy też sakiewki.
No.
Tutaj jest naszyjnik i sakiewka tu na dole.
Mhm.
No okej. Zobaczmy dalej. Auto i arbuz. Auto i arbuz. Czy takie tu znajdziemy? Auto, arbuz. No arbuz to jest. Dobrze. Tak, tu kolejny. Tu nie widzę, tu nie widzę.
Tutaj też nie ma.
No, tylko w ogóle nie ma, nie?
Autka w ogóle nie było. No sporo jak na razie pustych elementów.
No.
Może coś się tra- zacznie trafiać później.
Może.
Serce i klucz. Dobra, to bierzemy się tutaj. Jest serce, jest klucz. Teraz tutaj mamy niezły wysyp. Tu mamy tutaj parę kluczy i serce również.
Mhm.
Tutaj jeszcze dokładamy serce. Tu mamy jeszcze kolejne.
No, żebyś miał wygraną.
Tu serce, tu serce.
Nie? Chociaż zwrocik.
I również klucz i serce. No, tu symboli już było troszkę więcej. To dobrze. Mamy teraz koronę i rower, których będziemy szukać. Korona i rower. Tu nie widać.
Rowerek jest.
Tu jest rower. Korona również. Tu nie widzę. Tu jest korona z rowerem razem.
No to Biedronkę.
Tu jeszcze koronka.
Biedronkę chociaż, nie?
Tu jeszcze, tak, tak, oczywiście przydałaby się.
<laughs>
Tu mamy rower. Tu koronę. A tu koronę. Roweru już brak.
Ukradli.
Tak. No dobra, dzwon, klapki.
No.
Bierzemy się za kolejne. Klapki mamy tutaj. Klapki, klapki. Dzwon i klapki. Na razie są.
<laughs> To tutaj fajnie. Dzwon i klapki. Coś tu dzwon. <laughs>
Odwrotnie. Nieważne, są zdrapane.
No tak, są.
Dzwon i klapki. Dzwon i klapki. Dobra, tu dzwon się znalazł. Tu jeszcze jeden. Tutaj z kolei klapki były.
Widzisz.
A dzwonka już nie ma. Ok, wobec tego tęcza i pióro. Tęcza i pióro. No pióro jest.
Mhm.
Dobra, tęcza również.
Jejku, wydrap coś.
Tęcza, pióro. O, tu obydwa.
No.
Tu jeszcze jest tęcza. Tu dwie tęcze. To nie to.
<laughs>
Tęcza, tęcza. Więcej piórek nie widziałem.
Musisz jakąś kurę złapać.
Ananas i zegar. Ananas i zegar. No dobrze, zobaczymy. Czy ananas z zegarem gdzieś się tu pojawią? Jak na razie nie widzę. Ananas i zegar. O, słabo.
Pusty przebieg.
Pusty przebieg. Słońce i pierścionek. Słońce i pierścionek. Gdzie wy jesteście?
No, na razie nie tu.
No.
Słońce i pierścionek. O, pierścionek dopiero tu na dole.
No jest jakiś. <laughs>
No dużo pustych symboli było tutaj.
No.
Foto i szminka. No dobra, to już widziałem.
Mhm.
Foto jest. Mm. Tu kolejne. Szminka obok. Foto i szminka. Tu jeszcze foto się znalazło. Szminka, jest i foto, jest i kolejna szminka, i kolejna.
O. No widzisz.
No i to tyle. Zostało sześć symboli do końca. Mamy piłkę i popcorn. Piłka i popcorn. Czy coś tu gdzieś...
No popcorn na pewno.
Tak, piłka i popcorn. Tak, popcorn jest. Tu mamy na limonkowej kolejne.
Mhm.
I tu jeszcze są, i tu jeszcze są popcorny. O!
No, ojej, na motyle, zobacz, jakby dały.
No i, i biedronki również, a czyli pewnie nie będzie, bo to by za dużo linii tutaj nam zbudowało.
Mhm. No tak.
Teraz mamy liść i flaming. Hmm, liść i flaming. Flaminga to ja nie za bardzo kojarzę, ale listek gdzieś był. Tu mamy liść. Tu mamy liść. Tu jeszcze jeden. I to tyle. I ostatnie dwa symbole to diament i kokos.
Jeju.
Diament i kokos. No kokos to tu jest. Diament tutaj. Diament, diament. Hmm, tu nie widzę, tu nie widzę. Tutaj diament i tutaj diament.
No, a co tu bonus?
A co w bonusie się kryje? Też lustro.
To jest lustro, ale miałeś droższe lustro.
Droższe lustro, ale to nadal pustaki.
To jednak nasze, nie, na, nie nasze numerki. Zobaczcie, kochani, bonusiki tylko pokażemy, że mamy ob, obydwoje lustra. Musimy się przejrzeć w lustro. <laughs> Lustereczko, powiedz przecie.
Które numerki najlepsze na świecie?
<laughs> No właśnie, bo tutaj te nam jakoś nie służą.
Bo te nie.
Ale fajnie było podrapać te numerki, potestować sobie właśnie od, od naszych pań z propozycją, czyli pani Iwonki i pani Ewy.
Ewy.
Także dziękujemy bardzo jeszcze raz za tą propozycję, oczywiście wielkie serca. A Was, kochani widzowie, prosimy o miłe komentarze pod tym filmikiem dla tych pań. Pozdrawiamy Was serdecznie i do zobaczonka na naszych kolejnych odcinkach.
Zobaczymy się już wkrótce. Pozdrawiamy.
Buziaczki, pa!
Pa.